Natan Marcoń nie dostanie wypłaty za walkę Fame the Freak. Natan Marcoń był informowany o surowym zakazie dotykania takich tematów podczas konferencji czy programów. Podczas programu Face to Face zdecydował się na złamanie tych zasad. Z tego powodu informuję, że zawodnik nie otrzyma wypłaty za walkę na gali Fame. Załęcki był zapewniany o nieporuszaniu tematu rodzin bliskich na programach przez Federację Fame. Szef organizacji zadecydował, że cała kwota z kontraktu Marconia zostanie przekazana Denisowi Załęckiemu. Po pierwsze, ja w to tak średnio wierzę, ale uznajmy, że to prawda, bo ja wiem, jakie się rzeczy działy w przeszłości. Ale uznajmy, że to prawda. To teraz jest tak. Gość, który kopnął w głowę <laughs> typa z premedytacją 3 razy, dostanie jego garze. Jak oni nie potrafią sobie radzić bez tego Andrzeja, to jest takie śmieszne. Przecież oni myślą tak, weźcie, napiszcie taki post, wyjdziemy wtedy dobrze wizerunkowo. Ja wyjdę na honorowego. Będzie, że mam zasady. <laughs> A tak naprawdę wychodzą, jak sobie w końcu to przemyślą, to dojdzie do nich, że ej, nie, to chyba dziwnie wyszło, nie? Bo nagle wychodzi, że dajemy garze gościowi, ale dopiero, że dajemy garze gościowi, bo obraził drugiego, bo mu tam wjechał na rodzinę, ale przecież ten drugi go kopał po głowie. I co najważniejsze, skoro podjęliście taką decyzję, to było powiadomić na przykład Natana o tym przed walką, a nie, że wykorzystaliście, że on zawalczył, czyli zrobił dla was pracę, bo wystąpił jednak na tej gali i na koniec mu dopiero mówicie, że a jednak nie dostaniesz wypłaty. Było mu to powiedzieć wczoraj albo po programie. Kiedy był program? We wtorek? Czy w środę? To wtedy nie można było powiedzieć tego? I Natan by na przykład nie zawalczył, a zawalczyłby ktoś inny. Ale nie powiedzieliście tego, bo chcieliście sprzedać pay-per-view, nie? <clears throat> Jejku. Tazi wygrał? To ten Tazi jest mocny mega. Ale to znokautował czy co? A, jadą ich w komentarzach. Mówić o rodzinach nie można, ale kopać cukierkiki, tak? Spokojnie, oni jeszcze dadzą kilka oświadczeń, ale ja bym dam wam radę, podchodźcie z dystansem do oświadczeń Fame. Bo oni zaraz dadzą takie, że niby Denis coś tam, niby ten, niby ten. Wszystko trochę tak przepuszczajcie przez sitko. <clears throat> Ale to pokazuje, czemu nie dawali żadnych oświadczeń po moim filmie, bo cholera kompletnie nie potrafią w oświadczenia. Oni nie potrafią przemyśleć, bo na przykład tym oświadczeniem się pogrążają i to tak, widzicie, ja nawet nie muszę filmów nagrywać, oni sami wszystko robią. <clears throat> Myślę, że zaraz napiszą jakieś kolejne oświadczenie o Denisie, coś tam i tak dalej. Tazi wygrał dwie rundy tylko, Bratan miał kontuzję jakąś, o masz. Ale, a wygrywał w trakcie walki Bratan, czy jak to wyglądało? Nie, ale widzicie, nie, że oni naprawdę, ja jestem ciekawy, jakby ta gala się rozwinęła, gdyby na przykład od samego początku nie było tego Andrzeja tajemniczego. Jak oni tak nie potrafią, kompletnie tam nie kminią, nie? Oni nawet jak mają kilka dni, to wymyślą głupotę, ale zobaczcie, jak oni działają na gorąco. Ja pierdzielę.
A mówicie, że jeszcze Natan po walce coś krzyczał, tak? No dobra, no to jeżeli jeszcze po walce krzyczał, no to jakiś ciąg przyczynowo-skutkowy wtedy by był. Że na przykład po programie rozmawiali z Natanem, nie wolno już nigdy więcej o tym mówić i teraz Natan powiedział i to wtedy jeszcze to ma jakąś rację bytu, nie? Ale też taką średnią, ale jeszcze jako tako da się tutaj logikę ułożyć, jeżeli po walce tak krzyczał. Natomiast ja jeszcze tego nie widziałem, więc nie wiem, czy to prawda. Ale mimo wszystko uważam, że czkawką im się odbije takie oświadczenie. Ale jakoś będą przynajmniej mogli go bronić, bo gdyby jednak Natan nie krzyknął po walce, to by nie mogli bronić tego oświadczenia, ale wiecie, jak krzyknął, no to dla nich to o, oszczędność, jest możliwa oszczędność. <laughs> No ciekawy jestem, będziemy to bardziej analizować w niedzielę, jak już będziemy mogli też widzieć te wywiady. Wnioski po Fame Freak. Cios nie słyszy na oko, Marcoń nie widzi na ucho. Denis, okej. O, ale podobno na koniec Wojtek robił sobie zdjęcie <laughs> stacji. Natomiast czekajcie, patrzcie, ale patrzcie, Natan dostanie. Mimo to nie było i nie ma zgody na poruszanie tematów rodzin w naszej organizacji. Czyli jeżeli Denis nie doniesie aktu małżeństwa z tą dziewczyną, no to Natan nie poruszył tematu rodzin, na to wychodzi. No wiadomo, teraz już gadamy pół żartem, pół serio, ale to tylko pokazuje, że nie potrafią pisać tych oświadczeń. Mogli napisać tematów rodzin i osób bliskich i wtedy by było okej. Coś tam w PR-ze <laughs> nie gra, ewidentnie. Oj. Ale widać, że im bardzo zależy na Denisie, nie? Bo tutaj jest taki, no, Denis był zapewniany o nieporuszaniu i Denis na wywiadzie będzie mówił honorowo, honorowo. No ciekawy jestem. No na pewno będzie wrzawa po tym pora w internecie. Przecież napisali rodzin i bliskich? Nie ma zgody na poruszanie tematów rodzin w naszej organizacji. Gdzie masz bliskich? Co ty mówisz? No to, że Denis był zapewniany. No dobra, dobra, może się czepi. I tak uważam, że tu jest bliskich faktycznie. I tak uważam, że źle im się zestarzeje to <clears throat> oświadczenie, no z racji tego, że jednak Denis kopnął go w głowę, nie? I teraz po tym, że gość kopie kogoś w głowę, to ten gość jeszcze dostaje garze tego, który został kopnięty w głowę. To co jest gorsze? Obrażenie kogoś i na przykład jego bliskich osób, czy skopanie mu głowy? Bo ja rozumiem walka, nie? No ale to jest nieprzepisowe jednak. No powiem tak, mi nie chcieli bardzo długo zapłacić za to, że jeden cios ręką zadałem w parterze, nie? I mówili o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. A tutaj mamy trzy kopniaki w parterze z premedytacją, gdzie mój cios nie był z premedytacją, a tutaj mieliśmy z premedytacją. Więc zobaczymy, czy Denis dostanie wypłatę. <clears throat> Słabe zachowanie Natana, ale on dosłownie przed chwilą dostał soccer kicka z pełnej pizdy, co grozi poważnym uszczerbkiem na zdrowiu. Stawianie się po stronie Denisa w takiej sytuacji jest tragiczne. Mi też zawsze Fame tłumaczył, że w ogóle nie brać poważnie ludzi, którzy są na przykład po nokaucie albo dostali w głowę mocno. Że na przykład jak prowadziłem, kiedyś była taka gala Hype MMA czy coś takiego, to mówili, że tych, którzy tam dostali w głowę albo mocno, albo znokautowani byli, to w ogóle nie brać na wywiady, bo że to jest upokarzające dla nich, więc też te słowa Natana powinny być tak, no nie wiem, kurwa. Zresztą to nie mój cyrk, nie moje małpy. <clears throat> Trzeba to przeanalizować, bo to jest sprawa dosyć złożona. Uważam, że się pośpieszyli z tym oświadczeniem, mogli to lepiej przemyśleć. Zobaczymy jutro, co dokładnie ten Natan powiedział. Czy jest zapis, w jakim stylu masz przegrać, wygrać? Według mnie to i tak by wtedy w sądzie przegrali, bo to nawet wiecie, jak macie, walczą bokserzy i jeden drugi jego walnie w jaja, to i tak dostaje wynagrodzenie. Ja wtedy na przykład mówiłem wprost. Zresztą to będzie tam poruszane w przyszłości. <clears throat> Nie, nie usunęli, już przed chwilą sprawdzaliśmy. Tylko jest. Jest normalnie. Czemu piszecie, że usunięte? Nie jest usunięte. Zresztą ich to teraz nie będą usuwać, bo ich już nie obchodzą komentarze. Ale internet zgodny, nawet szalony <laughs> krytykuje ten ich wpis. No cóż, szkoda, że film nie gotowy. Mam wrażenie, że ten weekend to byłby <laughs> idealny czas. <laughs> Ale nie, nie, lepiej no spokojnie. Nie no, ja w szoku, ja w szoku. Bo powiem tak, mi po face to face nawet było szkoda Denisa. Napisałem do niego prywatną wiadomość, że na pocieszenie, nie? Bo naprawdę mówię, kurwa, szkoda typa, widać, że go to boli. Czekajcie, może wam pokażę nawet tą wiadomość, jak znajdę. Dałem mu trochę słów otuchy temu Denisowi, ale to wiadomo, w moim stylu. Napisałem do Denisa tak. Jesteś dla mnie pała życiowa, ale serio współczuję po dzisiejszym programie. Nie daj się zwieść, tam nie ma honoru, a liczą się tylko pieniądze. Mimo że masz chujowe zasady, to postaraj się być im wierny, bo inaczej utracisz samego siebie. Powodzenia, mimo że cię nie lubię. Za jakiś czas przejrzysz na oczy. Taką pokrzepiającą wiadomość wysłałem do Denisa, ale jeszcze nie odczytał. Natomiast dzisiaj po tym soccer kicku to lubię go jeszcze mniej, ale po programie naprawdę było mi go szkoda, bo bardzo mu tam było smutno. Ale
Nie przerywnik.
zajebiście pokrzepiająca, no mówię, że pokrzepiająca, ale w moim stylu. Że kogoś nie lubię, to nie będę udawał, że jestem z nim kolegą.